Właściwie to już taka pora późna, więc mówię dobry wieczór. E, witam wszystkich serdecznie na wieczornicy poświęconej Józefowi Sarnie, e, bohaterowi Tarnobrzega, e, obrońcy naszego miasta we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. E, nasze spotkanie zatytułowaliśmy Człowiek, żołnierz, bohater. E, zaprosiliśmy najbliższą rodzinę Józefa Sarnę, Sarny. Przedstawię teraz naszych gości. Pani Elżbieta Józefa Łuczarczyk, która jest siostrzenicą Józefa Sarny, córką siostry Cecylii. Pani Bolesława Habiger, córka starszego brata Stanisława.
Najstarszego.
Najstarszego. I właśnie tutaj pan Józef Sarna, a Leszek, przepraszam bardzo, Leszek, mieszkaniec naszego miasta, Tarnobrzega, syn drugiego brata, tutaj Wa- Walentego.
Leszek Sarna. Po Józefie. Tak, po Józefie.
Wa- Walentego.
Najmłodszego.
Najmłodszego, tak. I witam również bardzo gorąco pana podpułkownika Józefa Dąbrowskiego, który reprezentuje trzynaste koło żołnierzy weteranów.
Żołnierze Związku Wojska Polskiego imienia porucznika Józefa Sarny.
Tak. I tak, właśnie będzie, będziemy jeszcze o tym mówić. I pan Jan Grandys, niegdysiejszy dyrektor naszej szkoły. Właśnie kiedy pan Grandys dyrektorował w szkole, szkoła otrzymała imię porucznika Józefa Sarny.
Witam również młodzież, która tak licznie przybyła na dzisiejszy wieczór.
Wprowadzi nas w tematykę dzisiejszego wieczoru. Przypominamy w nim sylwetkę porucznika Józefa Sarny i jego wkład w obronę Tarnobrzega we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku o godzinie czwartej czterdzieści pięć Niemcy hitlerowskie e, napadły na Polskę i zerwały pakt o niejaki. Kim był człowiek, który odegrał tak bardzo ważną rolę w obronie Tarnobrzega we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku? Porucznik Józef Sarna urodził się dwudziestego pierwszego września tysiąc dziewięćset dziesiątego roku w Pilchowie w rodzinie chłopskiej. W pobliskim Nisku skończył gimnazjum. Następnie wyjechał do Zambrowa na Podlasiu, by kontynuować naukę w tamtejszej podchorążówce. Po powrocie w rodzinne strony przez krótki czas pracował jako sekretarz gminy w Charzewicach w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym. Mianowano go na stopień podporucznika. Awansowi towarzyszyła przeprowadzka do Tarnobrzega. Tu zatrudniono go w Powiatowej Komendzie Przysposobienia Wojskowego i Wychowania Fizycznego. Mieszkańcy Tarnobrzega szerzej poznali Józefa Sarnę dzięki jego działalności społecznej. Był instruktorem strzelca, prowadził też zajęcia z przysposobienia wojskowego w ramach hufca szkolnego przy miejscowym gimnazjum imienia hetmana Jana Tarnowskiego. Ważnym wydarzeniem w życiu młodego podporucznika Sarny był miesięczny kurs odbyty w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym w trzydziestym ósmym Pułku Piechoty. Szlify porucznika uzyskał w dniu pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wraz z przydziałem do drugiego Pułku Piechoty Legionów. Tak się złożyło, że jedna z kompanii tego pułku otrzymała zadanie polegające na obronie brzegu Wisły w rejonie Tarnobrzega.
Dzień pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku chyba w każdej polskiej rodzinie zapisał się w taki szczególny sposób. Czy z opowieści rodzinnych, na podstawie tych opowieści rodzinnych mogą Państwo nie powiedzieć, co robili wówczas wasi dziadkowie, rodzice?
Mojego wujka, porucznika Józefa Sarny. W czasie wybuchu drugiej wojny światowej wujek przebywał w tym czasie na urlopie u swoich rodziców w Pilchowie. Na wieść o wybuchu drugiej wojny jego starszy brat Stanisław i młodszy brat Walenty zostali powołani do obrony huty w Stalowej Woli, w której pracowali. Natomiast wujek, pożegnawszy się z rodziną, z rodzicami, wsiadł na konia i zgłosił się do komendy hufca przysposobienia wojskowego w Tarnobrzegu i został przydzielony do obrony miasta Tarnobrzega. <clears throat> Rodzice bardzo ubolewali nad braćmi Stanisławem i Walentym, ponieważ twierdzili, że jako młodsi, mniej doświadczeni, niewyszkoleni może, mogli nie podołać o, o własnej obronie. Natomiast wujek, gdy zgłosił się do, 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 do swojego hufca i został przydzielony, tak się też stało, że trzech synów moich dziadków zostało, zgłosiło się do obrony. Stanisław i Walenty dość szybko wrócili do domu. Natomiast wujek zginął trzynastego września, jak nam wiadomo, tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Pierwszą wiadomość o śmierci synów dziadkowie, o śmierci syna dziadkowie dowiedzieli się od ojców dominikanów z kościoła, z klasztoru ojców dominikanów w Tarnobrzegu. Jakiś kontakt z, z ojcami w Tarnobrzegu, dlatego że gdy dominikanie, ojcowie dowiedzieli się, że broni swego miasta, będąc już dwukrotnie ranny, chcieli go ratować, podsyłając mu konia, żeby wycofał się z pola walki. Ale wujek nie skorzystał z tej okazji i na swoim posterunku pozostał do końca. Niemcy, gdy zginął, Niemcy wtedy przefor-, prze-, prze-, przeszli przez Wisłę, przeforsowali ten i gdy stwierdzili, że sam jeden tak bronił swego miasta, więc mieli powiedzieć, gdyby wszyscy Polacy tak dzielnie bronili swego miasta, to Niemcy tak szybko Tarnobrzega by nie zdobyli.
Nasza szkoła była pierwszą szkołą, która przyjęła rodzimego bohatera, godnej osoby, żeby szkoła nosiła jego imię jako, jako patron. No i oczywiście nie powiem, że to był mój pomysł, to nie był mój pomysł, to był pomysł mojego nauczyciela Andrzeja Kurasia, już świętej pamięci, młodego człowieka, który nie żyje, z Zabrnia pochodził, a tu uczył w szkole. Andrzej mi przedstawił właśnie Taką propozycję. No, po rozmowach w naszym gronie trzeba było z tym wystąpić do komitetu partii, bo oni decydowali. Jeśli oni kiwnęli głową, trzeba było ich było przekonać. No, to był już taki czas, lata Gierka, kiedy tej drakońskiej dyktatury proletariatu się tak nie odczuwało i wystąpiliśmy do ministerstwa. Dzisiaj imiona szkół nadaje Rada Miasta, a wtedy Ministerstwo Oświaty i Wychowania, tak się nazywało, dzisiaj Ministerstwo Edukacji Narodowej. Otrzymaliśmy zgodę i to była wielka radość, że możemy uszanować to, co tu film pięknie pokazał, co, co szkoła pielęgnuje, tradycje. No i mogliśmy włączyć te tradycje do nurtu wychowawczego szkoły. I yy, sama uroczystość była bardzo piękna. Przybyła właśnie siostra yy, naszego bohatera, przybył brat Stanisław. Yy, tyle osób przyjechało wtedy, tyle osób mogło przyjechać, bo, bo to, to już nie od nas zależało, ale to była uroczystość w mieście. No, szkoła się oczywiście odświętnie do tego przygotowała. No, jakie elementy wprowadziliśmy do tradycji szkoły, bo to bardzo było ważne. Po pierwsze, że trzynastego września to był dzień bardzo piękny, kiedy się odbywał apel, kiedy delegacje klas szły na e, Skarpę Wiślaną i tam e, nasze delegacje składały wieńce, oddawały hołd, zapalały znicze. E, wtedy się mszy nie odprawiało, takie były czasy, nie szło, nie, nie szło się e, wtedy do kościoła przed uroczystościami oficjalnie, bo nieoficjalnie to e, tak się działo. E, oprócz tego w szkole był wspaniały apel, no a poza tym e, chcę wam powiedzieć, że e, był piękny kącik patrona zrobiony z, z brzus, które patronowały jakby w walce naszego bohatera. W tym kąciku był portret właśnie porucznika Sarny, który dostaliśmy od Andrzeja Kurasia. No i tu mam takie zdjęcie właśnie, w którym jest odlew zrobiony też popiersia patrona. Może szkoła go jeszcze ma. I tutaj w tym miejscu przy sztandarze szkoły uczeń uzyskiwał najlepszy uczeń w szkole za swoje zasługi, za obywatelską działalność, za, za, za jakby naśladowanie wzorów swojego patrona, otrzymywał wyróżnienie, zdjęcie w kąciku patrona, co było najwyższe w szkole.
Postać porucznika Sarny jest dla nas wszystkich wzorem patriotyzmu. Prowadzi nas w ten klimat Karol.
Odśpiewa piosenkę Marka Grechuty pod tytułem Ojczyzna.
Z władzy mocnej i rozumnej czerpiesz dzisiaj wiarę. W kraju dobry los. Króla dzwon, co kraj przenika, mowa skargi, wzrok Stańczyka, przeżyć twych bogactwo. To ojczyzna twa, to ojczyzna twa. I dzisiaj ty żyjesz w kraju tak bogatym historią swą, mową, sztuką. Te trzy kwiaty trzymasz w swych rękach jak schedę pokoleń. Muszą wciąż kwitnąć, by kraj dalej trwał. Bez historii, mowy, sztuki, bez mądrości tej z nauki, naród się zamieni w bezimienny kraj. Dziś ojczyzna jest w potrzebie, czeka ciebie, wierzy w ciebie. Dziś ojczyzna twa, masz obronić co najlepsze, by służyło Polsce jeszcze, liczy na twą pomoc. Dziś ojczyzna twa, dziś ojczyzna twa.
Tutaj są z grupy rekonstrukcyjnej Rusal, tak, dobrze? Z Mielca, także bardzo dziękujemy, że panowie przybyli w strojach partyzanckich. Zwłaszcza wskazówka dla naszych uczniów, którzy mogą sobie teraz wrócić do żywej pamięci. Bardzo panom również dziękujemy.
A my dziękujemy za zaproszenie.
I liczymy na współpracę. Mam nadzieję, że ta dzisiejsza wizyta jest zapowiedzią czegoś więcej.
Może jakimś zaczątkiem, tak. Dziękujemy, my dziękujemy jeszcze raz za, za zaproszenie przede wszystkim. No i to nawiązując do tego, jeśli można dosłownie tak króciutko, staramy się być rekonstruktorzy takim łącznikiem między pokoleniem, które te dzieje przeżyło, te trudne czasy, a tym współczesnym, które może to już znać tak jak my, no już tylko z książek i z relacji. To jest taka dla nas wskazówka, no i też dla, dla wszystkich tutaj zapraszamy do takiej działalności. Kto, kto gdzieś to czuje, kto się y, czymś takim chciałby realizować, czy, czy no to jest i trochę zabawy, i trochę też takiego y, poczucia właśnie obowiązku, tego, że odtwarzając y, staramy się wzorować i odwzorowywać to wszystko, jak się działo dokładnie. Rekonstruktorzy się śmieją, że tylko plomby w zębach mają nieoryginalne, tak? Czyli mając swoje wyposażenie, próbując odtwarzać działanie takich oddziałów, czy, czy jakieś fakty historyczne, no staramy się to robić tak, jak to mogło wyglądać naprawdę, według wszystkich przekazów. Dziękujemy raz jeszcze za zaproszenie.
Proszę bardzo, dziękuję.
I teraz poproszę dziewczynki z klasy drugiej C, Oliwię Zielińską i Beatę Szarek, o to, żeby przedstawiły wyniki, co współczesna młodzież myśli na temat patriotyzmu, jak patriotyzm pojmuje. Temat ankiety brzmiał patriotyzm dawniej i dziś, tak. Proszę bardzo.
Patriotyzm to poświęcenie swego życia i oddanie się całkowicie krajowi. To wyraz szacunku i umiłowania do własnej ojczyzny. Nikt z biorących udział w naszej szkolnej ankiecie nie miał wątpliwości, jak uczucie patriotyzmu zde- zdefiniować.
Patriotyzm był czymś ważnym w życiu każdego Polaka. Nasi przodkowie okazywali go poprzez gotowość do walki.
Patriotyzm to postawa dumy z tego, że jesteśmy rodowitymi Polakami z krwi i kości. Ludzie, którym nie obce było to uczucie, systematycznie brali udział w uroczystościach upamiętniających ważne wydarzenia historyczne.
Nasze koleżanki i nasi koledzy kojarzą go z obowiązkiem walki o wolność, gdy ta jest zagrożona, kultywowaniem pamięci o przyszłości. Nikt nie zwrócił uwagi na to, że porządne i sumienne wykonywanie naszych codziennych obowiązków, takich jak y, uczenie się czy pracowanie, również może być wyrazem patriotyzmu.
Dzięki dzisiejszej wieczornicy młodzież gimnazjalna no, troszeczkę więcej dowiedziała się o najnowszej historii naszego kraju, naszego miasta. I jeszcze na koniec pani naczelnik Wydziału Edukacji chciałaby zabrać głos.
Tak, moi kochani, ja tylko tak na zakończenie chciałabym bardzo serdecznie podziękować pani dyrektor Bogusi Jasińskiej, ale wszystkim tym, którzy tutaj są. Ta lekcja, którą odbyliście, to była lekcja patriotyzmu właśnie. Y, bodajże Dominika od was ze szkoły tak pięknie śpiewała na jedenastego listopada patriotyzm trudne słowo. Ale nigdy ptak zamknięty w klatce szczęśliwy nie będzie. Wy nie musicie być zamknięci w klatce. Każdy z nas jest naprawdę w tej chwili wolnym człowiekiem i granic tak naprawdę nie ma. Wiecie, że swobodnie możecie przejeżdżać z kraju do kraju. Karol wyśpiewał, że ojczyzna czeka na nas. I ta ojczyzna to wcale nie wymaga od was brania broni i walki, ale tak jak wspomniały dziewczyny, patriotyzm teraz wcale nie jest łatwiejszy, bo tak naprawdę, mimo że to, co powiem, jest okrutne, ale łatwiej jest okazywać patriotyzm, gdy jest zagrożenie wojną. Bo my wtedy walczymy o coś, co jest takie zupełnie oczywiste. Natomiast jeżeli mamy wszystko podane na tacy, tak jak naprawdę teraz, To patriotyzmem jest mądrość wyboru. I to, że nie wstydzimy się być prawdziwymi, po, prawdziwymi Polakami czy Tarnobrzeżanami. Y, jak zauważyliście, od kilku lat w Tarnobrzegu dzieją się rzeczy, które pomagają nam być patriotami. Popatrzcie, symbol miasta, symbol kraju jest na każdej szkole. Przy Bartoszu Głowackim jest symbol kraju, biało-czerwona flaga. Wy uczestniczycie w różnych imprezach, które naprawdę staramy się kultywować, nie patrząc na to, czy ktoś jest z prawej, z lewej czy z środka. Zapraszamy wszystkich, którzy chcą być razem wspólnie. I kochani, to, że jesteście tutaj wspólnie razem, Państwu nisko się kłaniam, bo Państwo tworzycie korzenie, Państwo tworzycie historię. Ale wy, którzy właśnie dokonaliście tego wyboru, że przyszliście, mam nadzieję, że większość z chęci, a nie z obowiązku, to właśnie prawdziwy patriotyzm. I jeszcze raz pani Krysi Ujdzie, która jest koordynatorem całego przedsięwzięcia, pani dyrektor, pani wicedyrektor i kochani wam, za to, że będąc tutaj pokazujecie, że jesteście patriotami. Kochani, największą radością jesteście wy. Wszystkiego najlepszego.
Czy młodzież chciałaby jeszcze o coś zapytać? Nie. Na pewno nie pytania pojawią się w przyszłości, na lekcjach w szkole. Dziękuję bardzo i do zobaczenia jutro.